Nauczanie domowe, 18 stycznia. Ewangelia według świętego Marka, rozdział 2, wersety od 18 do 22. Uczniowie Jana i faryzeusze mieli właśnie post. Przyszli więc do Jezusa i pytali, dlaczego uczniowie Jana i uczniowie faryzeuszów poszczą, a twoi uczniowie nie poszczą? Jezus im odpowiedział, czy goście weselni mogą pościć, dopóki Pan młody jest z nimi? Nie mogą pościć, jak długo mają pośród siebie Pana młodego. Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy w ów dzień będą pościć. Nikt nie przyszywa łaty z surowego sukna do starego ubrania. W przeciwnym razie nowa łata obrywa jeszcze część ze starego ubrania i gorsze staje się przedarcie. Nikt też młodego wina nie wlewa do starych bukłaków. W przeciwnym razie wino rozerwie bukłaki. Wino się wylewa i bukłaki przepadną. Raczej młode wino należy wlewać do nowych bukłaków. Jezus określa siebie jako Pana młodego, jako kogoś, wokół którego dzieje się to najważniejsze wydarzenie. No bo Pan młody jest centralną postacią na weselu. I to od Pana młodego zależy właściwie wszystko. Tutaj Jezus to odnosi do postu. Wtedy, kiedy zabiorą Pana młodego, czyli w piątek, uczniowie Jego będą mieli post i mają. Drugi element to wytłumaczenie, że następuje zmiana starotestamentalnego sposobu poszczenia na nowotestamentalny. Ten nowy to właśnie odniesienie bezpośrednie do Mesjasza, do Jezusa. My pościmy nie tak jak Stary Testament. Niektóre elementy oczywiście bywają zbieżne, ale tu chodzi o to, że pościmy w nowym wymiarze. Nasz post jest udziałem w misji Jezusa, w zasadach Jezusa, w wezwaniu Jezusa. Jezus pokazuje, że mamy pościć, ale to On ma decydować, jak i kiedy mamy to robić. To On właśnie wskazuje Kościołowi, w jaki sposób ma realizować to współuczestnictwo w Jego dziele. Krótko mówiąc, Pan młody, Jezus, jest wyznacznikiem stylu życia ucznia.
W wymiarze postu, w wymiarze wyrzeczeń i w wymiarze umartwień. I to prawda, że poszczególne kościoły w danym państwie czy na danym kontynencie ustaliły pewien sposób, jednolity sposób tego wyrzeczenia czy postu i powinien on być zachowywany. Ale z drugiej strony, biorąc pod uwagę właśnie to, co Jezus powiedział, nie może to być coś, co skostnieje. Nie może to być w ogóle nieprzystające do naszej rzeczywistości. Krótko mówiąc, w momencie, kiedy ja widzę, że to niejedzenie mięsa to właściwie nie jest żadne wyrzeczenie. To nawet nie jest dla mnie za bardzo post. Powinienem na nowo przejrzeć mój sposób funkcjonowania, moje też ograniczenia, czy też moje słabości i wyznaczyć sobie inny sposób poszczenia, taki jaki Jezus by mi wskazał. Coś, co będzie rzeczywiście kształtowaniem mnie samego i moim autentycznym wyrzeczeniem ze względu na Jezusa. Dla jednych to będzie wyłączenie gier komputerowych, dla innych to będzie zostawienie czegoś, co do tej pory ich bardzo zajmowało i stało się to ich niemal fascynacją, że cały czas temu poświęcają. Jeszcze dla kogoś innego będzie to ograniczenie oznaczające na przykład nieprzemieszczanie się, pozostanie w miejscu, wyciszenie. Różne są formy postu. Dla kogoś jeszcze innego będzie to odwiedzenie osoby starszej i opieka nad nią właśnie tego dnia, w piątek. Formy mogą być różne, ale chodzi o to, żebyśmy zobaczyli, czego Jezus ode mnie oczekuje. W jaki sposób Jezus autentycznie może mnie przeniknąć. Dzięki temu też ten post wyznaczony w całym Kościele polskim stanie się bardziej czytelnym. Wtedy to ograniczenie pokarmów w znaczeniu niejedzenia mięsa stanie się bardziej dla mnie moim sposobem przeżywania dnia piątkowego. To będzie bardziej moje autentycznie osobiste uczestnictwo, nie tylko coś narzuconego czy tradycyjnego, że tak zawsze robiliśmy. Tak mama gotowała i my też to kontynuujemy. Są osoby, które na przykład poszcząc o chlebie i wodzie odczuwają bóle głowy. Może tak wewnętrznie stają się też nieprzyjemni dla innych, czy zrzędliwi nawet. Myślę, że takie osoby powinny zrezygnować z tej formy.
Jezus mówi, abyśmy namaścili twarz, czyli byli uśmiechnięci w czasie postu. To jest wyrzeczenie, to nas kosztuje, ale to nie chodzi o to, żebyśmy robili coś, co nam nie pomaga, a jeszcze przeszkadza wszystkim naokoło. Ten post to ma być rzeczywiście odnalezienie, jak we właściwy sposób naprawić to stare ubranie, a nie zniszczyć jeszcze coś nowego, co się pojawia i co może być zachowane. To jest ta mądrość pytania Jezusa i przyjęcia tej formy, która rzeczywiście mnie rozwija. Kosztuje, wymaga, ale daje autentyczny rozwój i przybliżenie się do Boga w każdym wymiarze mojego człowieczeństwa. Czy potrafisz podjąć wyrzeczenie? Jak reagujesz na sytuację, w której musisz siebie ograniczyć? Czy cisza jest rzeczywistością, w której czujesz się dobrze i chcesz tej ciszy zewnętrznej i wewnętrznej? Na ile słuchasz Jezusa, kiedy On wymaga od ciebie, żebyś naprawdę pościł? Uczeń Jezusa słucha mistrza, Pana Młodego, który wyznacza styl postu. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.